Witam serdecznie ponownie na kanale. Po dłuższej, nieoczekiwanej przerwie powrót znowu na ryby. Tak więc stęskniłem się też za castingiem. Eee, za grubszym castingiem, takim do stu trzydziestu gram. W razie czego, jak będzie mi ciężko namierzyć jakąkolwiek rybę i zo-, i nie będę wiedział, czy coś tam się dzieje, będę używał sobie Strikecasta od Garmina. Także spróbuję tym też porzucać i sprawdzić, czy w tej wodzie jest, jest jakaś aktywność ryby, czy jakieś ryby tutaj są, bo czasami to jest tak, że te, te jezio-, te jezioro, na którym jestem, jest bardzo duże. I ta ryba się tutaj bardzo przemieszcza. Także na pewno zacznę sobie tutaj od tej strony, gdzie te ryby nam wyskakiwały, a później przeniosę się na drugą stronę, ale to zobaczycie w dalszej części filmu. Ostatni łyczek herbatki. Bez prądu. Ale herbatka musi być. No to ogień. Przekraczamy bramę i zasuwamy. Zobaczymy, czy coś z tego dzisiaj wyjdzie, czy jakaś rybka nam dopisze, czy coś ciekawego odpali. Mam nadzieję, że tak. Jestem bardzo, tak jak mówiłem, bardzo stęskniony wędkarstwa i ogólnie pobytu nad wodą. Tutaj całe te okolice, tak jak tutaj widać te krzaki, to wszystko zimą jest pozalewane. Ta woda po prostu stoi tutaj na tym, e, chodniczku, po którym się teraz idzie. <clears throat> I tak to fajnie wygląda. Tak więc do dzieła. Jeszcze raz. S G cztery do stu trzydziestu gram. Toro Bestia. Na końcu zestawu przynęta od Abu. Normalnie sam nie wierzę. Już dawno tak niskiego stanu wody w tym miejscu nie widziałem, nie? O ja. Tutaj będzie można dookoła brzegiem iść. Ale nic, trudno. Najpierw dam sobie rzut kontrolny. Zobaczyć ten, bo jak to mówię, w pierwszym rzucie nie chcesz ryby. No, krzywo coś idzie. Na bok się ten wychyla. Czyli ten pień jest tu do poprawy. No już teraz dobrze, okej.
No to pierwsze rzuty i poszli. No dobra, postanowiłem na chwilę wrzucić do wody tego strikecasta, żeby zobaczyć, czy w ogóle coś tu się dzieje. E, też niemożliwe, że tam jest tylko taka głębokość. jeden, dwa. Aż tak płytko. Normalnie nie wierzę, że tam jest aż tak płytko. jeden, dwa metra. Coś tam się pokazuje, ale już nie. Metr zero dziewięć? To dużo więcej wygląda jak na taką głębokość. Nie no, to trzeba stąd spadać w takim razie. Okej, tu coś jest. Co to jest ta? Na rybek. Dobra, jeszcze jeden rzut w tamtą stronę, bo jestem ciekaw. Edzi pierwsza ryba, prawdopodobnie szczupak. Raczej na pewno szczupak. Tylko on za duży chyba nie będzie. Albo coś najechałem. Nie, nie, szczupak, szczupak. Szczupak dos trafi. Oj, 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 ale maleńki. No ale cóż, zawsze jest. O, nie trafił, jeszcze się obwinął. On nie trafił. Dlatego to tak wygląda. Okej, mała ryba, bo mała. Nie trafia w przynętę dobrze. O, taki maluszek. Pierwszy na dzień dobry, także spadaj ziomeczku.
Ach, myślałem. Co on tu zrobił? To ma moją stalkę na sobie, moją. No dobra, pierwsza ryba, tak jak było widać na swima, troszkę się z kamerą pomotałem. Ale była a, nic dużego. No ale zawsze to coś. Także rzucamy dalej. Może coś znowu odpali. Co to śluz jego jeszcze mam na sobie. Obkręcił się strasznie. I się zacząłem motać. No nic, łowimy dalej. No i cóż, prócz jednej ryby dalej cisza. Szybkie przemieszczenie się na drugą stronę jeziora i próba przechytrzenia kolejnego szczupaka. Zobaczymy, jak to będzie. Kurde, kurtkę zostawiłem, a chyba deszcz idzie. Trudno. Nara. No dobra, doszłem na drugą stronę jeziora. Tu też. Kurde, stan wody jest tak niski, że jest dosłownie nieporozumienie, nie? Przecież to aż ciężko będzie o jakąkolwiek rybę. Przeważnie woda jest dotąd. Brakuje mi jeszcze jakieś dwa, około dziś dziesięć metrów do lustra wody. Tyle wody zeszło. To wszystko przeważnie to jest pozalewane. Tu jest wszędzie pełno wody. Dotąd. I one tu na tych drzewach się ustawiają. To teraz ich tu nie ma. To jest sto procent, że <clears throat> będzie ciężko cokolwiek tu ustrzelić. Hmm.
No i to by było na tyle. Wyprawa wędkarska zakończona. Jedna ryba z pięćdziesiąt centymetrów może na jerka. Poza tym nic więcej się nie wydarzyło. Rzucałem sobie tą, jak mogliście, jak mogliście zobaczyć, tą echosondą Garmina, sprawdzając, czy jest jakaś ryba. Była ryby, było widać ryby nad tym, ale nie były w ogóle aktywne. Tak patrzę teraz, czy się coś spławia, nic się nie spławia. Bo jakby się spławiało, to bym wziął wędkę i rzucałbym dalej. Ale to nic. Jadę do domu, jadę odpocząć. Najważniejszy jest miło spędzony czas nad wodą. Po tak długiej przerwie. Tak więc za tydzień wybieram się znowu prawdopodobnie. Pstrągi, okonie, może belly boat. Zobaczę, jak pogoda dopisze, bo ostatnio pogoda w Irlandii nas nie rozpieszcza, dużo wiatrów. Ale może się coś z tego uda. Uda, może się uda namówić chłopaków na kajaki. Także panowie, jeżeli to oglądacie, czekam na y, informacje. Dobrze wszyscy wiecie, że sobota to Wojtek jedzie na ryby, także jedziemy, panowie. Pobudka, hej. Ej, jesteście tam? Wstawać, kurwa, i na ryby jechać. <laughs> Nara.